Jeśli oglądasz teraz ten wideo, to dlatego, że w Twoim życiu dzieje się coś niesamowitego. Wiesz dlaczego? Ponieważ masz bezpośredni kontakt z Jezusem, tym, który sprawia, że wszystko się dzieje, a On jest gotowy dokonać cudów w Twoim życiu. Cud tak niewiarygodny, że uwierzysz w niego dopiero, gdy go zobaczysz, a Twoje serce będzie pełne radości i odnowionej nadziei. To nie przypadek, że kliknąłeś na ten wideo, to nie był przypadek. To Jezus tam na górze podał Ci pomocną dłoń i przyprowadził Cię tutaj, aby dać Ci doświadczenie, które wszystko zmieni. On zna każdy Twój problem, każdy ból, każdą trudność i bardzo pragnie podać Ci pomocną dłoń z nieba. Kontynuując oglądanie, zdaj sobie sprawę, Jezus jest tutaj, w każdej sekundzie tej chwili. Jego miłość jest prawdziwa, Jego moc jest niesamowita i jest gotowy ubrudzić sobie ręce w Twoim życiu. Chce uleczyć Twoje rany, dać Ci to, czego potrzebujesz, gdy Ci brakuje i naprawić wszystko, co wymaga odświeżenia. I spójrz, to, co Jezus dla Ciebie przygotował, to nie tylko chwilowe rozwiązanie, to coś znacznie głębszego. To całkowita transformacja, zmiana życia, która będzie miała wpływ na Ciebie i wszystkich wokół Ciebie. Gdy wideo dobiegnie końca, poczujesz, jak w piersi rośnie oczekiwanie. Obietnica cudu stanie się bardziej realna, bliższa. Zaufaj temu, mój przyjacielu, ponieważ Jezus może zrobić dużo więcej, niż prosimy lub sobie wyobrażamy. Zanim ujawnisz, co cię czeka, wyślij ten film znajomym i rodzinie, aby wszyscy mogli poczuć to, co ty. Każdy like, każdy komentarz jest szansą na szerzenie miłości Jezusa i zaproszenie kolejnych osób na tę imprezę cudów. Być może zastanawiasz się, czy cuda są prawdziwe? Możesz być pewien, że tak, cuda istnieją, a za nimi stoi Jezus. Od czasów starożytnych po dzień dzisiejszy istnieje wiele historii o ludziach, którzy doświadczyli nieziemskiego spotkania z Jezusem i zmienili swoje życie. Jest jak prawdziwy superbohater.
Przybył tutaj, aby uratować sytuację i sprowadzić na ziemię trochę nieba. I spójrz, koniec tego wideo pokaże Ci cud, który przygotował dla Ciebie Jezus. Obserwujcie dalej i trzymajcie się swoich emocji, bo cuda Jezusa nie są tylko przeszłością, one dzieją się tu i teraz, w waszym i moim życiu. Jezus żyje i ma się dobrze, a Jego moc jest dostępna dla każdego, kto tego chce. Istnieje wiele historii o ludziach, którzy zostali uzdrowieni, o rodzinach, które zostały ponownie zjednoczone, o wyrzuceniu z nałogów i o sytuacjach, które wydawały się niemożliwe, wywróconych do góry nogami. I uwierz mi, On chce to zrobić także w twoim życiu. On wie o tobie wszystko, każdy szczegół twojego życia. On widzi twoje zmagania, S Y S Y twoje modlitwy i zna twoje najmniejsze marzenia. I jest gotowy do działania. Klikając, aby otrzymać cud, otwierasz drzwi, aby Boże cuda działy się w twoim życiu. Jezus chce ci pokazać, że Jego moc nie ma granic, On może zmienić wszystko. Może przynieść uzdrowienie, dać to, czego potrzeba i przynieść pokój w tych trudnych czasach. Udostępniając ten wideo znajomym, nie tylko szerzysz przesłanie nadziei, ale dajesz im także szansę na otrzymanie cudu. To szansa, aby stać się prawdziwym bohaterem i pomóc Jezusowi czynić dobro na całym świecie. Kliknij tutaj i zobacz, jak dzieje się magia. Udostępnij ten wideo, aby więcej osób mogło doświadczyć tego boskiego cudu. Każdy like, każdy komentarz pomaga szerzyć nadzieję i pokazuje, jak Jezus może przemienić życie. Pamiętaj, że każdy cud jest wyjątkowy i zdarza się we właściwym czasie. Czasami odpowiedzi zajmują trochę czasu, ale kiedy nadchodzą, zawsze są zaskakujące. Zaufaj procesowi i utrzymuj silną wiarę, ponieważ cud nadchodzi, przyjacielu. A kiedy to się stanie, nie zapomnij podzielić się swoją historią, aby zainspirować innych miłością Jezusa. Czekając na cud, pamiętajcie, że Jezus jest zawsze po naszej stronie. On jest naszą ucieczką, naszą siłą i nigdy nas nie opuszcza.
Zaufaj Mu, nawet jeśli wszystko wydaje się trudne. Dla każdego z nas ma szczególny plan, a Jego miłość jest nieskończona. Stuknij tutaj teraz i bądź gotowy na przyjęcie cudu, który Jezus przygotował dla ciebie. Podziel się tym przesłaniem z miłością i wiarą, aby więcej ludzi mogło doświadczyć przemieniającej mocy Jezusa w swoim życiu. Niech każde serce zostanie poruszone, każde życie przemienione i niech miłość Jezusa rozprzestrzeni się na cały świat. Przygotuj się na przyjęcie cudu z wdzięcznością i pokorą. Bądź gotowy, aby być świadkiem przemieniającej mocy Boga w swoim życiu i podzielić się swoją historią ze światem. Dołącz do nas w tej niesamowitej podróży wiary i transformacji. Jezus wzywa Cię do doświadczenia Jego łaski i miłosierdzia. Niech ten wideo stanie się potężnym narzędziem w rękach Boga, docierającym do serc i zmieniającym życie. Niech cud, który wkrótce otrzymasz, będzie dopiero początkiem nowej ery zwycięstw i błogosławieństw w Twoim życiu. Kliknij tutaj, aby otrzymać cud i podziel się tą wiadomością ze wszystkimi, których kochasz. Pamiętaj, cud może nie nastąpić od razu, ale zaufaj, że nadejdzie we właściwym czasie. Bóg wie, co czyni, a Jego mądrość jest doskonała. Utrzymuj silną wiarę, wiedząc, że Bóg panuje nad wszystkim i pracuje, aby spełnić swoje cele w Twoim życiu. Kontynuując oglądanie tego wideo, chcę Ci powiedzieć, że nigdy nie jest za późno, aby uwierzyć w cud. Bez względu na to, jak trudna wydaje się sytuacja, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie, Bóg jest zawsze z tobą. On cię nie opuści nigdy. Zawsze dotrzymuje tego, co obiecuje i sprawi, że stanie się to, co dla ciebie zaplanował.
Pod koniec tej przygody wiary, kiedy w Twoim życiu pojawi się cud, zrozumiesz, że każda sekunda spędzona na oglądaniu była tego warta. Zobaczysz, że Bóg jest prawdziwy, że Jego miłość jest silna i że Jego moc jest niesamowita. Będziesz żywym dowodem na to, jak wiara może dokonać niesamowitych rzeczy, zmienić życie i przynieść pokój. Zatem, przyjacielu, nie poddawaj się. Oglądajcie do końca, bo to niepowtarzalna szansa na przeżycie czegoś niezwykłego. Otwórz swoje serce i wpuść Jezusa, bo On dokona dla ciebie niesamowitych rzeczy. I nie zapomnij powiedzieć o tym wszystkim, których znasz, aby oni również mogli poczuć moc Jezusa. Udostępnij w mediach społecznościowych, znajomym, rodzinie, aby więcej ludzi mogło doświadczyć tego cudu, który przygotował Jezus. Każde słowo w tym wideo odbije się w tobie echem, pokazując ci, że Bóg jest z tobą, że może czynić cuda i że ma wspaniały plan dla twojego życia. Trzymajcie się więc mocno swojej wiary, bo najlepsze dopiero przed nami. Cud, na który czekasz, jest dowodem miłości Boga do ciebie. To On pokazuje, że nigdy cię nie opuścił i nigdy cię nie opuści. To potwierdzenie, że jesteś wyjątkowy. Ten cud, który do ciebie przyjdzie, jest większy niż wszystko, co możesz sobie wyobrazić. Może to być cudowne lekarstwo, które sprawi, że będziesz pełen energii i zdrowia. Lub może to być błogosławieństwo finansowe, otwierające drzwi, o których nawet nie marzyłeś. Lub może to być nawet cud w twoich związkach, przywracając pokój i miłość. Niezależnie od cudu wiedzcie, że jest to dar od Boga. To On pokazuje ci, jak bardzo cię kocha i jak wierny jest. On się o wszystko troszczy i chce dla ciebie jak najlepiej. Udostępnij więc ten wideo wszystkim, których znasz, aby i oni mogli poczuć miłość Boga.
Poproś ich, aby byli świadkami cudu w Twoim życiu i zdumiewali się tym, czego On jest w stanie dokonać. Uwierz mi, cud jest bliżej niż myślisz. Trzymaj Boga za rękę i przygotuj się na przeżycie czegoś niesamowitego.